Witam serdecznie, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel z portalu Czary.pl. Przedstawię Państwu horoskop tygodniowy na dni od 10 do 16 listopada 2014 roku. W tym tygodniu wiele się będzie działo na niebie, a my będziemy bardzo podekscytowani i naładowani energią, ponieważ Mars, który przebywa w znaku Koziorożca, w poniedziałek ustawi się w koniunkcji z Plutonem, a to jest taki moment, kiedy zawsze mamy zastrzyk energii, ale też chęć do udowodnienia sobie i innym, że na wiele nas stać. I potem ten Mars będzie tworzył kwadraturę z Uranem, która uściśli się w czwartek. Czyli od poniedziałku do czwartku będziemy bardzo energetyczni, bardzo nabuzowani i dobrze jest ten długi listopadowy weekend spędzić aktywnie, a nie na kłótniach, waśniach z bliskimi. To jest też bardzo dobry czas, żeby się sprawdzić w jakiejś dziedzinie sportu albo pokonać swoje słabości i osiągnąć coś nawet na krótką metę. Od piątku jest taka inna troszeczkę aura. Słońce jest w kwadraturze z Jowiszem na niebie, a to oznacza, że będziemy bardziej hojni, bardziej szczodrzy, ale też będziemy chętniej wydawać lub roztrwaniać to, co mamy. Na szczęście też w piątek na niebie ustawi się koniunkcja Wenus z Saturnem, a to oznacza, że jednak nie będziemy aż tak marnowali pieniędzy i będziemy bardziej ostrożni w kontaktach z innymi ludźmi. To jest w ogóle bardzo dobry dzień na to, żeby robić różne plany finansowe, szczególnie dotyczące oszczędzania. W weekend bardzo dobra aura, ponieważ na niebie duża zmiana. Wenus opuszcza znak Skorpiona i w niedzielę wchodzi do znaku Strzelca. I to oznacza dla nas o wiele więcej zabawy, o wiele więcej poznawania nowych ludzi i więcej optymizmu na co dzień. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą się bardzo dobrze bawić, ale też będą trzymały rękę na pulsie. Barany chętnie gdzieś wyjadą, chętnie wyjdą z domu, aby aktywnie odpocząć, ale w drugiej połowie tygodnia będą bardziej ambitne i udowodnią sobie innym, że są najlepsze, szczególnie w sprawach zawodowych lub szkolnych. Lwy natomiast będą bardziej odpoczywać sobie w tym tygodniu, bardziej nawet pobłażać sobie, ponieważ to jest dobry czas dla lwów, żeby troszeczkę nabrały sił, odpoczęły i z dystansu spojrzały na wiele spraw. Strzelce natomiast będą bardzo ciekawe świata i ludzi, szczególnie w drugiej połowie tygodnia. Najlepszy dzień dla strzelców to jest niedziela, kiedy Wenus wkracza do waszego znaku zodiaku i dla strzelców w ogóle weekend jest bardzo dobry i na pieniądze, i na sprawy miłosne. Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą ostrożnie podchodzić do życia i nie będą przejmować się tą zamieszaniem wokół, które może się wytworzyć pod wpływem silnego Marsa na niebie. Byki będą odpoczywać, będą dbać o zdrowie i bardziej niż inne znaki zodiaku będą dogadzać sobie. Kwadratura Słońca z Jowiszem może zmobilizować byki do jakiejś ciekawej inwestycji. Panny natomiast będą bardziej zajęte swoją pracą, porządkowaniem jesiennym różnych spraw, sprzątaniem. Panny to bardzo lubią, więc może nie jest to taki zły plan na długi weekend. W drugiej połowie tygodnia dla panien bardzo dobre wiadomości dotyczące spraw finansowych. Natomiast koziorożce w tym tygodniu będą bardzo aktywne, bardzo dobrze zorganizowane. Mars w waszym znaku zodiaku, który spotka się z Plutonem i Uranem na niebie, sprawi, że będziecie bardziej gotowi do różnych wyzwań, ale też uważajcie, bo jakiś przeciwnik silny w pierwszej połowie tygodnia może pojawić się na waszej drodze. W drugiej połowie tygodnia na pewno znajdziecie rozwiązanie jakiegoś trudnego problemu. Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, w tym tygodniu będą bardzo towarzysko nastawione do życia. Szczególnie bliźnięta, które nie usiedzą w domu, codziennie będą chciały gdzieś wyjść, kogoś spotkać, z kimś odnowić znajomość. W drugiej połowie tygodnia uważajcie, szczególnie w piątek, ktoś może zrobić Wam przykrość albo nie być tak przychylny, jakbyście oczekiwali, więc uważajcie, bądźcie ostrożni i też nie obiecujcie zbyt wiele w piątek innym ludziom. Wagi natomiast w tym tygodniu będą bardziej nastawione na realizowanie swoich dawnych planów. Mars może Was zmobilizować do tego, że będziecie rozliczani nawet z czegoś, co kiedyś obiecaliście. W drugiej połowie tygodnia bardzo dobry czas na sprawy towarzyskie i miłosne. Natomiast wodniki w tym tygodniu będą bardziej odpoczynkowo nastawione do życia. Saturn, który cały czas działa kwadraturą na wasz znak zodiaku, sprawi, że będziecie mniej wyrywni, mniej może aktywni, ale też dzięki temu bardziej odpoczniecie i wasze zdrowie na tym bardzo skorzysta. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą ciche, spokojne i bardziej nastawione na sprawy rodzinne i domowe. Raki najbardziej przejmą się w tym tygodniu losem innych. Mars, który troszeczkę będzie Was dziugał w opozycję ze znaku koziorożca, może sprawić, że jakiś właśnie będziecie musieli komuś pomóc lub natychmiast rozwiązać jakiś konflikt w najbliższym otoczeniu. Ale Wam się to uda, szczególnie w drugiej połowie tygodnia. Skorpiony natomiast będą chciały się bardziej zaszyć w swoich jamach czy pieczarach, niechętnie będą robić nowe sprawy i w tym tygodniu będą bardziej nastawione na odpoczynek, na sprawy zdrowotne i też dla skorpionów to jest dobry czas, żeby właśnie planować różne rzeczy na najbliższe tygodnie. Natomiast ryby będą w świetnym humorze, będą bardzo towarzyskie i rozrywane. Każdy będzie chciał się z nimi spotkać i je zobaczyć. To jest bardzo dobry czas dla ryb, żeby albo inwestować, albo rozpocząć jakieś nowe sprawy, szczególnie w drugiej połowie tygodnia. Po więcej horoskopów i wróżb zapraszam na www.czary.pl.